Ekran. I nie wiem, może teraz będzie jakkolwiek lepiej, ale albo coś zacinało, albo ja nie wiem w sumie. Czekajcie, filtrowanie czatu, wszystkie wiadomości. Dobra, może teraz będzie jakkolwiek lepiej, bo nie wiem, bo... Czekajcie, coś się pieprzy. Wszystkie wiadomości, no. Której? Filtrowanie wszystkie wiadomości. A, dobra, bo to o to chodzi. No, no to tak to było i teraz może będzie lepiej. Ej, bo jest jedna osoba i weź napisz, czy laguje jakkolwiek i czy są jakieś, czy jest czarny ekran, bo e, ogólnie, a, plus dwa. Czy jest czarny ekran, bo na poprzednim live wszyscy mi mówili, że jest czarny ekran i w ogóle, że się nie ogląda. Więc nie wiem, nie wiem, o co tam chodziło. Nie ma lagów, a to git ogólnie, no to spoko. Jak nie ma lagów, no to gites. To dzięki za info. Kurde, plus dwa. Średnio. osiemnaście, fajny czas. Mega fajny czas. Dobra. Przyjemny Scrabble. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Kurde, plus dwa znowu. Młody nie za szybko tą kostkę układa, potrzebuje dziesięć minut, żeby ułożyć. E, no, wiesz co? Trochę może nie za szybko, tylko bardziej za wolno. No ale wiesz, jak chcesz szybciej, no to musisz po prostu cały czas nawalać, trenować. Mm. O kurde. Żebym się pomylił. dwadzieścia. Nie najgorzej. dwadzieścia jeden. Serio, nie najgorzej. Jak na moją obecną formę, której aktualnie nie mam, no to... To nie najgorzej. A dupiaty ten scramble teraz. Yy, tak trochę. Średniawy. F dwa L mój fajny, ale scramble dupiaty. Yy. Ej, piętnaście na live, to naprawdę jest dobrze. A z-, tak na, na odmurzenie sobie ułożę raz dwa na dwa. W sumie nie wiem po co, ale tak na odmurzenie. siedem sekund, słabo. Dobra, lecimy dalej z trzy na trzy. Intensywne mieszanie, intensywne teraz będzie układanie. Dobra, o, spoko nawet. Jeżeli się nie pomyliłem, a się pomyliłem. Boże, nie, dobra, pomyliłem się. Ale porażka. Yy.
Teraz się skapnąłem, że wyjechałem z kadru. Po, no to przez tą pomyłkę tylko dwadzieścia cztery. W sensie aż dwadzieścia cztery sekundy. Dobra, lecimy dalej. Mm, przyjemny, bardzo fajny scramble, szczerze. Mega fajne pomieszanie. Mm, dobra, cross. F dwa L zaczynamy pierwszą parą. Druga para mega fajnie. Trzecia nawet git. E, Sion na prawą i siedemnaście. Naprawdę fajnie. Jak na moją obecną formę serio spoko. Dobra. Kurde. Ciężko sobie to pomieszałem, szczerze. A, dobra. Mm. Mm, próbowałem zrobić z crossa, ale mi nie wyszło. dwadzieścia dwa. Nawet git. Dobra. I dalej. Mm, znowu sobie trudno pomieszałem. Bardzo. dwadzieścia. dwadzieścia jeden.
siedemnaście. Ej, miałem P L skipa. Ale fajnie. Że mi skipnął jeden etap, nie musiałem go robić. O co chodzi? osiemnaście. Spoko. Intensywne mieszanie. Dobra. Nawet spoko. dziewiętnaście. Spoko nawet. Gdzie to jest? Dobra. osiemnaście. Dobra, wiecie co? Ja sobie chyba już sam poukładam bez live'a. Eee... I najwyżej następnego potem zrobię. Nie wiem, dobra. Siema.